Nie każdy ma szczęście, żeby pogadać o koszykówce ze swoimi znajomymi, bo koszykówka to niszowa pasja i twoich znajomych może to po prostu nie obchodzić. Dlatego zorganizowaliśmy spotkanie właśnie dla takich osób i z początku to spotkanie miało być takim kameralnym zjazdem wycieczkowiczów w kierunku NBA. Skończyło się to imprezą na jakieś 300 osób, obecnością reprezentantów Polski, pracowników NBA, dziennikarzy, podcasterów sportowych, a zresztą kogo tam nie było. Pojawiła się nawet oficjalna maskotka Eurobasketu. W konkursie wiedzy o Eurobaskecie można było zgarnąć bilety na mecz Polska-Słowenia i tutaj gratulacje dla zwycięzców. Obejrzyjcie sobie Lukę Doncicia na katowickich ziemiach. Zrobiliśmy też triwię o NBA, było wybornie, wiele osób wzięło udział, rozdaliśmy mnóstwo nagród. W tle leciały różne ujęcia, filmy czy zdjęcia z naszych wycieczek na mecze NBA do Stanów. A na koniec dla najbardziej wytrwałych obejrzeliśmy sobie najgorętszy, jak do tej pory przynajmniej, mecz tegorocznych finałów NBA. Przyszło mnóstwo ludzi, to naprawdę daje ogromnego, motywacyjnego kopa. Na bank to powtórzymy. Obserwuj, jeśli chcesz też wpaść na taką akcję.